Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dziś chciałem krótko porozmawiać na temat trendów, jakie widzę, jakie obserwuję, które mogą dominować podczas obecnego cyklu, obecnej hossy. Oczywiście dziś mamy tutaj w U K, jak widzicie, ładną pogodę, mało chmur, słońce, natomiast jest zimno i musiałem założyć czapkę, ale znaczek najważniejszy na niej jest. Co na temat trendów? Ogólnie te trendy się lubią zmieniać, część natomiast z nich się wciąż utrzymuje. Tutaj już mówię, zaczynając od, od pierwszego trendu, czyli bym to nazwał oczywiście też trendem, ponieważ przez to, że E T F-y mocno weszły podczas tego cyklu i dalej wchodzą, dominację daje tutaj nam oczywiście ten znaczek Bitcoina i w tym kierunku do, na razie zmierzamy bardzo mocno. Wiadomo, że mali inwestorzy już tym Bitcoinem nie są tak zainteresowani, natomiast jeszcze tak zwana, tak jak zawsze mówię, ulica, czyli nowi inwestorzy na pewno będą też go kupować. Mówię o tych inwestorach, którzy chcą bezpiecznie sobie trzymać, ponieważ w Bitcoinie, jeśli chodzi o rynek kryptowalut, to bezpieczeństwo jest oczywiście, jeśli my sami o nie zadbamy. To jest pierwsza, e, taka sprawa. E, zawsze mówiłem, że Ethereum też jest ważną, ważnym, e, e, aktywem i, i zapewne jest. Co prawda ono bardzo sporo odbiega od, obecnie od Bitcoina, natomiast nie do końca też go skreślajmy, chociaż ja też, też, y, patrzę na to i obserwuję i te moje emocje odnośnie Ethereum, y, słabną, natomiast wiem, że są rzeczy, które można w nim zmienić, y, i udoskonalić, tak żeby, żeby ten sentyment powrócił. Na pewno, y, po Bitcoinie instytucje, y, wie-, większe też za-, zainteresują się Ethereum z tego tytułu, co by było ważne, ciekawe do, do zmiany, znaczy co do wprowadzenia tak naprawdę, nie do zmiany, y, dla Ethera, ponieważ Ethereum, jak wiecie, przeszedł już jakiś czas temu sobie na Proof of Stake, tak więc, y, jego się już nie kopie metodą Proof of Work i, e, dzięki temu osoby, które trzymają, zabezpieczają sieć, są tak zwanymi walidatorami.
E, oni, oni sobie za to, że trzymają, nie ruszają tych eterów, dzięki temu dostają sobie, dostają sobie nagrody na, na tym stakingu, czyli taka lokata. E, obecnie, żeby zostać takim walidatorem, trzeba posiadać trzydzieści dwa etery. Nie każdy w dzisiejszych czasach może sobie na to pozwolić. Mówię o mniejszych inwestorach, dlatego, dlatego, e, część osób może by i stakeowała, ale no nie ma, nie ma jak. Znaczy są oczywiście inne stakingi, można się łączyć w grupy, konsolidować i, i różne tematy robić, ale fajnie jakby to też wyszło od samego teamu. Czyli pierwsze, co, co, co uważam, że powinno się zrobić, to, yy, dać jakiś mniejszy, yy, mniejszą partię do stakeowania i, i tej wi-, walidacji. Yy, no to już sam team musi podjąć, yy, Witalika decyzję, jakby to zrobić, żeby to miało ręce i nogi, żeby więcej osób chciało, yy, etery trzymać. Yy, druga rzecz, chodzi, yy, o E T F-y. Czyli tutaj znowu im przygotować pakiet, ale w drugą stronę, troszkę większy, bo jeśli E T F-y wrzucą duży kapitał, no to trudno, żeby wrzucały po sto, dwieście, trzysta czy tysiąc razy po, po trzydzieści dwa etery. Jak mogą zrobić to na jednym takim kontrakcie? I to by było też fajne, z tego względu, że, e, właśnie byłoby to na jednym kontrakcie i tutaj, e, one by sobie wrzuciły na przykład jakieś tam ileś tysięcy tych eterów i są takimi mocnymi, mocnym zabezpieczeniem. Co za tym idzie? No E T F-y by też, y, myślę, że byłyby zadowolone. Nie ruszając tych środków, mogłyby zabezpieczać sieć, no i wy-, wyciągnąć trochę tych eterów z obiegu. To, to bym chciał, żeby się, to są akurat moje takie życzenia, żeby się zmieniły, y, w eterze. No i no tutaj tych zagrożeń też jest i zespół Witalika może się tam troszkę rozjeżdża. Ta narracja na dzień dzisiejszy nie jest tak za ciekawa. Bitcoin, Ether tak naprawdę oddala się od Bitcoina i to, i to widać, co może też niecierpliwić, ale też oczywiście Ether ma swoich fanów. Yy, okej. Kolejnym z takich trendów, co jest dostrzegalny głównie na tej, na tej hoście w tym cyklu, ponieważ on się pojawił już w zeszłym, czyli, czyli tutaj powiem o memcoinach. Takie wyśmiewane często te memcoiny, niedoceniane. Oczywiście jest to też jakaś odpowiedź rynku na, na to, co się dzieje na świecie i w branży krypto, regulacje, E T F-y. Wiecie, że inwestorzy na rynku krypto, tak samo jak Bitcoin został stworzony po to, żeby to było peer-to-peer.
Żebyśmy mogli, nie wiem, czy mi coś nie przerwało, bo ktoś się do mnie dobijał, ale chyba jest ok. Żeby, żeby... Dajcie mi chwilę. Ok. Przepraszam, ale telefon dzwonił. I tak, tutaj jeśli chodzi, chodzi właśnie o memcoiny i, i, tą, i tą narrację, ten, tą odpowiedź rynku, to chodzi głównie mi o to, że Bitcoin miał być właśnie takim anonimowym yy, aktywem i właśnie wymienianym między użytkownikami, żeby wyjść z tego systemu, a natomiast on został uregulowany i go mocno przyjęli. Tak więc myślę, że kwestia najbliższych kilku lat, no i, no i tak jak kiedyś wspominałem na poprzednich filmach, że będziemy go mogli kupować sobie bitcoina w banku. Oczywiście, czy to będzie w postaci E T F-ów, czy jakoś inaczej, pojawi się ten pośrednik, który zabierze nam sporą część prowizji, która mogłaby być bezpośrednio dla nas. Tak więc troszkę nam ten Bitcoin w tej kwestii odleciał, natomiast dalej jest on ważnym elementem i ja uważam, że lepiej mieć bitcoina kupionego samemu i samemu przechowywać, niż korzystać z pośredników. Pośrednicy zawsze muszą na tym uczknąć swoją część. Natomiast memcoiny w poprzedniej hossie to były tak na końcówkę, na dogranie, żeby jeszcze wyciągnąć z tego rynku trochę. Natomiast w tym cyklu stały się właśnie tą odpowiedzią, to, że można znowu stworzyć ten smart contract, który nie ingeruje nikt inny. Wiadomo, że dużo takich memcoinów powstaje i robi się pump and dump. No to są jednak memcoiny, które większość z nich nie ma jakiejś specjalnej wartości. Tutaj trzeba być po pierwsze troszkę cwanym, trzeba mieć takie podejście, no nie da się ukryć hazardzisty czy, czy dobrego spekulanta, bo ponieważ tutaj liczy się czas wejścia, no i trzeba obserwować mocno wtedy rynek, żeby widzieć, jak, jak ten, jak ten memcoin sobie podąża, jaka społeczność się buduje. Nie być chciwym, ponieważ memcoiny dają bardzo często dużo procent zarobić i to w bardzo krótkim czasie. Dlatego tutaj trzeba obserwować i też obrać odpowiednią strategię. I dzięki trzymaniu się tej strategii właśnie na memcoinach, co to robimy też u nas właśnie na grupie Krypto bez ściemy. Tutaj akurat Daniel w tej kwestii ma najlepsze z nas pojęcie i e, jeśli się trzymamy strategii, to oczywiście jesteśmy w stanie zarobić. E, wiadomo, tam, tam też są straty, natomiast licząc cały portfel do kupy, to więcej da się zarobić niż stracić. No ale mówię, no trzeba się poznać tą strategię, trzymać się jej i wiedzieć, jak to zrobić.
Co już jeszcze chciałem powiedzieć odnośnie memecoinów? No widzicie, no tutaj się nie da ukryć. Ja osobiście też byłem kiedyś antynastawiony, teraz delikatnie coś tam próbuję. Natomiast wierzę w memecoiny, te, które już coś osiągnęły, mają dużo większą kapitalizację, typu właśnie Doge, zobaczcie, Pepe też dobrze się trzyma, Shiba Inu, z tych, mówię, takich już, które przetrwały i, i jednak, jednak jest sentyment na nie obecny i one też dają nam tutaj bardzo ciekawe zwroty, może już nie liczone w nie wiadomo jakich setkach i tysiącach procent, natomiast też potrafią dać, dać nam ciekawie zarobić. Tak więc trendem na pewno będą memecoiny, tylko tutaj trzeba uważać, bo ich jest, to są setki, które są tworzone codziennie. Każdy z nas może stworzyć sobie własnego memecoina, wypuścić, tylko kwestia tego, czy rynek to zaakceptuje, przyjmie i, i żebyśmy mogli na tym zarabiać. Ale to jest dla graczy takich wytrawnych, dla tych, co lubią nutkę ryzyka lub dla tych, co mają jakieś mniejsze środki w portfelu, bo na pewno ja osobiście dużymi środkami bym nie ryzykował, zwłaszcza że tutaj na mniejszych środkach można zrobić większe i potem to pomnażać. To jest kwestia też takiego odpowiedniego podejścia. Kolejne, co widzę w trend, jeszcze utrzymujący się na, na obecnym cyklu, to na pewno jest to gaming. Coraz więcej zarówno projektów nowych, startupowych powstaje, jak i te gry, ten gaming, to wszystko, co się tam rozwija. Ja akurat nie jestem, nie gram w gry i to nie jest moja działka, dlatego ja tak tylko w skrócie opowiem. Natomiast widzę, widzę, że trend się utrzymuje i coraz te gry są robione coraz lepiej, coraz precyzyjniej, coraz bardziej te smart kontrakty działają. Ta jakość tych gier jest dobra. Zresztą wiecie, że dużo naszych nawet dzieciaków gra w różne gry. Niektórzy z was, wy też gracie. I my, co, co jest piękne, że ten postęp tak idzie, że my coraz mniej widzimy, że to jest budowane właśnie na smart kontraktach, że tam działają gdzieś pod, pod sceną tak naprawdę rozliczenia kryptowalutowe, tokenowe. Natomiast dzięki takim właśnie tokenom możemy sobie kupić różne narzędzia do naszych gier, udoskonalić postać, czy, czy jakieś inne też rzeczy zrobić. Tak więc to myślę, że, że no patrząc na to, jak rozwija się to wszystko i jak dużo osób z tego korzysta, ten rynek ma bardzo ogromny potencjał i myślę, że tutaj gaming, może też właśnie razem z tym i metaverse tutaj mają, mają swój potencjał.
To myślę, że z tego, co mi teraz przyszło do głowy, myślę, co tutaj jeszcze by z ciekawych. No na pewno Web trzy też bardzo się rozwija, ponieważ dzięki Web trzy możemy zabezpieczać. Pamiętaj, Web dwa to jest strona internetowa, którą się logujemy w tradycyjny sposób, hasłem, loginem, natomiast Web trzy przenosi się już właśnie w sferę świata też smart kontraktów krypto, czyli, czyli za pośrednictwem swojego portfela możemy się połączyć ze stroną internetową. Tutaj ta branża też bardzo, bardzo fajnie sobie idzie, co powoduje, że, że yy, też to przyszłościowo będzie zarówno, myślę, że nam potrzebne, przyjmie się, wejdzie to do, do normalnego naszego życia. Świat się rozwija, technologia się rozwija, stare rzeczy zanikają. Ja myślę, że każde pokolenie ma jakieś swoje trendy, które przerabiało, w które wierzy-, jedni wierzyli, drudzy właśnie je, się nim przeciwstawiali. Tak jak teraz w dzisiejszych czasach mamy, tak jak mówię, nie mieliśmy kiedyś telewizorów, telefonów, internet działał inaczej. W telefonie nie można było zrobić tyle rzeczy, co teraz. Teraz można z telefonu dosłownie pracować i zarabiać pieniądze. Kiedyś te sieci były, wiecie, jak pisało się es em esy i one kosztowały, czy rozmowy telefoniczne. Teraz to kosztuje grosze, mamy nielimitowane rozmowy, nielimitowane es em esy. Kiedyś się puszczało do kogoś sygnał czy dzwonka, jak to nazwy-, nazywał. Krótka, krótka wiadomość, żeby nam nie zeżarło, e, pieniędzy, tak, z konta. Tak więc widzicie, to wszystko idzie i się rozwija. To nie jest, e, tak jak kiedyś też wspominałem, tulipomania, która kiedyś zaniknie, bo widzimy, widzimy, w którym kierunku świat zmierza. Tak więc ja myślę, że warto, warto przyłączyć się do tego świata, żeby go chociaż zrozumieć. Ja nie mówię, że trzeba już w nim być. Będziemy, w przyszłości będziemy wszyscy, yy, ponieważ, yy, A I, o właśnie, to trend A I-owy też na pewno, tylko patrzcie, żeby to nie były, jeśli są projekty, które pisz, bo ja znam projekty jeszcze z poprzedniej hossy, które mówiły, że są albo, albo się reklamowało jako, jako tam, e, Web trzy, a nie były Web trzy, niektóre się reklamują A I, a tylko w nazwie jest A I, a tak to dosłownie nie ma. Są też oczywiście projekty, które mówią, że są DeFi, czyli zdecentralizowane, a potem się okazuje, że jednak gdzieś tam z tyłu jest ta kro-, kontrola i centralizacja. E, nie wierzcie we wszystko, co tam wam mówią, sprawdzajcie, bo, bo jeśli sprawdzicie, to wtedy dojdziecie do tego, czy jesteście oszukiwani, czy, czy, czy nie, bo to jest bardzo ważne. E, co mi się jeszcze nasunęło, ponieważ, e, Tych trendów jest trochę, e, tylko wiadomo, każdy, każdy wybiera to wszystko pod siebie, w co, w co będzie chciał zainwestować czy wejść. Na pewno R W A. R W A, ja myślę, że teraz ta nazwa, bo wcześniej ta nazwa nie była aż tak popularna, czyli Real World Assets, czyli takie, y, tokenizacja projektów, y, takich tak naprawdę, e, e, projektów, y, z, z realnymi, y, z odzwierciedleniem w realnym świecie, o tak to nazwijmy. I tutaj mówimy o takich tokenizowaniu nieruchomości, tokenizowaniu, e, innych, innych, e, rzeczy, aktywów, różnych asetów. E, to się działo dużo wcześniej, tylko nie było to naz-, nazywane R W A, natomiast teraz na to, na to jest też, też parcie i myślę, że tutaj coraz więcej tych projektów powstaje, tylko tutaj też znowu się przyjrzyjmy tego, w jaki sposób jest to tworzone, w jaki sposób dystrybuowane i w jaki sposób my jesteśmy tak realnie, e, współwłaścicielami takiemu, czy, czy częścią takiego, e, takiego, e, e, nie wiem, ze asetu danego. Przykładowo, przykład, dla, dla przykładu, w rynku tradycyjnym, jeśli chcemy robić zbiórkę na nieruchomość, zbiera się kilka, kilkanaście osób, które chcą zain-, zainwestować, e, e, w, chcą zainwestować w, e, e, w jakąś, no, hotel, czy, czy jedną nieruchomość, dwie, kilka nieruchomości i każdy wrzuca po jakąś tam część kapitału. No i dzięki temu, e, dzięki temu, e, oni po zrobieniu zysków, czy po wynajmie, czy po sflipowaniu sprzeda- i sprzedaniu dzielą się tymi zyskami. Do tego jest zakładana oczywiście odpowiednia spółka, no i wtedy działamy. Tylko że to działamy na rynku fiatowym. Natomiast w R W A, no tutaj już stoją tokeny. I tutaj sprawdźmy, jaka jest moc tak naprawdę tych tokenów. Czy te tokeny, o troszkę wieje, nie wiem, w którą stronę iść, żeby jak najmniej wiało. I te tokeny, e, sprawdźcie, czy że rzeczywiście są takimi tokenami, które zabezpieczają e, wasze aktywa, czy te tokeny e, mają jakąś wartość, czy nie są pustymi tokenami, bo, bo to jest, to jest najważniejsze, żebyście tutaj sprawdzili, na ile wy jako inwestorzy jesteście zabezpieczeni. Firmy, projekty będą zabezpieczone zawsze, czy to robią memcoiny, czy to robią jakieś realne projekty, one zawsze będą wygrane, bo to ten kapitał przychodzi zawsze do nich. Natomiast jeśli jesteś inwestorem, no to, to już ty musisz zadbać o twoje ryzyko, czy ta inwestycja się tobie opłaca, kalkuluje w przeliczeniu na zyski i twój wkład i czas oczekiwania, bo tutaj w większości inwestorzy nie mają wpływu na działania, tylko wpływ na działania ma zarząd, który, który zarządza danym, daną firmą, danym projektem.
Okej, no to co? Powoli kończymy. Mam nadzieję, że części z Was jakąś tam odpowiedź dałem, może krótką, natomiast tutaj by trzeba było też przyprowadzić osoby, które głębiej by to mogły rozbroić na czynniki pierwsze, osoby, które siedzą w danej dziedzinie. Ja nie jestem lekarzem specjalistą, ja jestem lekarzem od kryptowalut z pierwszego kontaktu, tak więc ja się zawsze kontaktuję z osobami, które są, które nie wymagają dogłębnej takiej analizy, bo od tego mówię, są osoby, które siedzą w danej dziedzinie, nie można być ekspertem we wszystkim. Ważne, żeby, żeby mieć pojęcie na, na dany temat, jak co funkcjonuje, a jeśli chcemy się stać jacyś dobrzy w danej dziedzinie, to musimy nad nią siąść, przyglądać się i to trwa latami. Nie mówię, bo ja też cały czas się edukuję, codziennie się edukuję, codziennie zdobywam jakieś informacje, codziennie czytam, codziennie gdzieś tam zaglądam, czy testuję, bo tylko dzięki temu można, można coś, coś więcej wiedzieć i oczywiście też podzielić się z tym z wami. Tak więc pozdrawiam Was serdecznie i do następnego wideo. Cześć.